Gol! To się nam po prostu, kurde, nawałnica. Wypieprz to! Co to było? Bisty sposób. Lewandowski! Lewandowski, suck my dick, you muck! Moi drodzy, nadszedł ten dzień. Po 5 latach zmiażdżymy dupsko Hiszpanom. Za ten karny, co to nie został uznany, Pascal napisał: zagraj mecz Polska kontra Hiszpania. Odegraj się za mecz sprzed laty. Także, moi drodzy, tutaj troszeczkę naginamy nasze zasady serii, aczkolwiek nie do końca. Bo wtedy był mecz Hiszpania-Polska, a teraz jest Polska-Hiszpania. Gramy u siebie. Oczywiście prognostyk z tego meczu również będzie na kanale, no chyba że w tym czasie zdążę zginąć. Natomiast prognostyk to wiadomo, konsola gra z konsolą, a tutaj będę grał ja na klasie światowej, bo na legendarnym będę rzucał padem, a szkoda mi nowego pada. Pamiętam, wtedy byłem strasznie zły. To był taki moment kulminacyjny, jeżeli chodzi o irytację związaną z nową Fifą. Znaczy w sumie to nie nową, bo to była szesnastka, to był 16 rok. Połowa chyba 16 roku, czy coś. Nieważne. Gramy! Taki skład wystawiam na dzisiejsze spotkanie. Tutaj Płachetę dałem za Rybusa na lewej pomocy, no bo Płacheta jest znacznie szybszy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. No tu wiadomo, brakuje Grosickiego, tak? Glik też, kurde, tym swoim overallem podupadł. Już nie jest taki jak kiedyś, no i szybkość biegu ma niską, nie wiem czemu aż tak, to jest przesada. Halo FIFA, chcesz mnie zabić. Odpalamy sobie meczyk, moi drodzy. Wiem również, że jesteście zdziwieni moją regularnością, aczkolwiek jakoś sobie tak poukładałem <laughs> życie z pracą, że jestem w stanie po prostu nagrywać. Czasem jest tak, że jeden film nagrywam przez 2 dni, a na trzeci montuję, więc to też dlatego. Jakoś sobie to porozkładałem. Dobra, koniec tego gadania. Polska musi się odegrać na Hiszpanii. Tutaj mamy trzech obrońców, tak? Widzieliście. Bereszyński, Glik oraz Bednarek. No i dobiegający na obronę Płacheta razem z... Kto tutaj? To był Jóźwiak, czy kto to był na tej prawej? Uwaga, zaraz do niego zagram, więc zobaczymy oczywiście Jóźwiak. Uwaga, Jóźwiak już biegnie. Tutaj prawą stroną. Uwaga, Lewandowski! Czy będzie...
Fuck! Mogliśmy od razu prowadzić na samym początku. No i właśnie na tę szybkość naszych tutaj pomocników w dzisiejszym meczu liczę. Nie damy o, no i co? O, dobra, będą dziury, to już widzę, będą dziury. Olmo przy piłce. Jest stres. Jest stres. O nie. Nic się nie stało. To jest sam początek, prawda? Najwyżej będą rzuty karne. Znowu. Ja wiem, że byście chcieli te karne. Ja wiem, żebyście chcieli, żeby było znowu to samo. Ale no, różnie może być. No, powiem wam, tutaj Hiszpania zdecydowanie chce nam pokazać, gdzie nasze miejsce, ale nie damy się, postaramy się. Ale jest ciężko, powiem wam, że jest ciężko. Wczoraj sobie grałem na Ultimate Teamie i to w sumie w nocy. Wow, co tu się dzieje? Uspokójcie! Wymiona. Jeszcze ma... Co tu się dzieje? Nie trafia Ramos karnego! FIFA mi oddała tego karnego. Byliście świadkiem. Nawet nie wiem, gdzie tam była ręka. Chyba Lewandowski zagrał ręką w dupie. Gramy. Milik przy piłce. Piłka do Płachety. Uwaga, nie było tutaj spalonego chyba. Owszem, nie było. Będziemy mieli rzut rożny. Ależ tutaj Hiszpania po prostu w tej obronie ciśnie. Uwaga, wybija tu bramkarz Hiszpanów. No i dupa. I idzie kontra. Cholera jasna. A wracając do tematu, w nocy sobie grałem, bo nie mogłem spać, nie chciałem się spać, więc grałem sobie w Ultimate Team, mój ulubiony tryb gry, ale tak se pykałem po prostu, wiecie, w tym trybie rywalizacji, czy jak ktoś to nazywa, nawet nie pamiętam. I była taka sytuacja, że grałem na właśnie klasie światowej i na legendarnym, no z tymi lekko słabszymi zespołami i było łatwo. Naprawdę grało się lekko. Nawet z tymi lepszymi zespołami było spoko na klasie światowej. A tu, w tym trybie po prostu szybkiego meczu, to nagle jest taka znaczna różnica. Nie wiem, o co chodzi. Lewandowski ma piłeczkę. Uwaga! Uwaga, Lewandowski! What the fuck? Myśleliście, że będziecie prowadzić przez cały mecz? Hiszpania? Z Polską? Uff. To jest stresujące, rozumiecie? Ja po prostu już mam połamane te palce i mój mózg już reaguje wolniej niż to, co widzę na ekranie. I jest problem, bo naprawdę kosztowało mnie trochę, żeby stworzyć tu akcję, bo oni podbiegają jak po prostu dzikie bestie do nas.
Ech, najgorsze są ich ataki, bo ja chyba zmienię zaraz formację. Zobaczymy, jak stracimy jeszcze jedną bramkę, <laughs> niech stracę, Polak mądry po szkodzie, to wtedy zmienimy formację, bo ona zupełnie nie pasuje do Polski. Mamy za wolnych tych obrońców, żeby sobie tak pozwalać. To nie jest Anglia, halo. Uwaga, odebraliśmy piłkę, w końcu odebraliśmy piłkę, ale oczywiście... Zostaw mnie, ty! No i smutne jest to, że tu, zobaczcie, prawie wszystko przechodzi, ale mamy piłeczkę, uwaga, uwaga, tam ładnie zagramy sobie do Płachety. Uuu, Płacheta ładnie tutaj biegnie, uwaga, uwaga. W sensie te straty piłki w Fifie to są zawsze, w 16 było dokładnie to samo. Ale słuchajcie, są okazje w tym meczu. Dzieje się w tym meczu, tylko kuźwa mać, nasza prędkość jest straszna. Mamy wolnych zawodników, ja nie wiem, co to będzie teraz na Euro. Ale już się też nie mogę doczekać, bo zaraz zaczynamy Euro, to jest po prostu coś niesamowitego. W końcu, Boże! Ładnie do Płachety, my tu go wypuszczamy cały czas, bo on jest mega szybki. Ale oczywiście przy nim jest Llorente, który jest 100 razy szybszy. What the fuck? No broni Szczęsny. Pieprzyć Fifę! A pieprzyć Fifę! Wiem, że czekaliście na ten tekst. Wiem, że wyszło też inaczej niż wtedy. Sorry, zmieniłem się. Ta ich udawana tiki-taka, która wygląda upośledzenie w tej grze. To jest wszystko na krawędzi. Słuchajcie, jak wygramy, to będę po prostu... Będę przeszczęśliwy, bo tutaj jest naprawdę trudno. A szczególnie, że gadam i nie jestem w 100% skupiony na grze. To jest też to, że ja nagrywam i komentuję od razu, więc no, oczywiście mam dużo do powiedzenia. Wybijam się z tego rytmu growego i jakoś to idzie czasem z dupy. Dzisiaj jest jakiś dziwny dzień. Za dużo, za dużo tego stresu już w tej pierwszej połowie. W ogóle chciałem zapytać, jak tam się podobały prognostyki. A jeżeli nie widzieliście jeszcze prognostyków tutaj z wczoraj i ze środy, to serdecznie zapraszam na obejrzenie, chociaż wiadomo, to już jest out of date, bo był prognostyk finału Ligi Europy, był prognostyk finału Ligi Mistrzów, no i jak zwykle te prognostyki były zupełnie na odwrót. Fuck. Czyli pamiętajcie, jak u mnie jakaś drużyna w prognostyku wygrywa, to możecie spokojnie obstawiać <laughs> na tą drugą, bo tak również było. Jeżeli chodzi o bramki i ta dogrywka z Ligi Europy, no to wszystko się prawie zgadzało, nie? Tylko zwycięzcy inni. Uwaga, Olmo, znowu tutaj Hiszpania chce nas zniszczyć. A ja znowu gadam. No kuźwa, tam jest 5 naszych, a ten strzał przechodzi. Czy to jest na poważnie? No, Szczęsny bohaterem. W ogóle bramkarze w tej Fifie to są bogowie jak zwykle. O, Szczęsny ma piłkę. Czy nie możemy wejść?
Znaczy, powiem wam, że przeokrutnie ciśnie nas Hiszpania. Tu Płacheta ma jeszcze kontuzję. Wszystko po prostu naraz. No. Płacheta do środka. Wow! Tutaj przeszedł ten strzał, ale Milik oczywiście nie trafił w bramkę. Ale ładnie, kurde, nie spodziewałem się, że tam przejdzie ta piłka do Milika. Płacheta tu ładnie gra dzisiaj. Ale ta Hiszpania z tym utrzymywaniem się przy piłce, to jest antyfutbol. Grajcie, po prostu coś róbcie. Bo strzelać potrafią, ale Szczęsny jest tutaj dzisiaj w formie. Natomiast to ich utrzymywanie się przy piłce, przecież tutaj jest zero gameplayu. Lewandowski, ajajaj, broni tutaj Simon. Czemu? W ogóle nie znam tego bramkarza, to jest ciekawe. Ja pierdzielę, ludzie, ja nie chcę grać dogrywki. Za dużo tych dogrywek ostatnio było. Po prostu te prognostyki to samo. To jest jakieś piekło. Dlaczego w tej FIFA nie ma bramek? Halo. Uwaga, Klich, Klich, Klich! Jest! What the fuck? Ja pierdzielę! Ta akcja w ogóle zaczęła się z dupy i nagle Klich zdobywa bramkę. Klich! Nie spodziewałem się, że on w ogóle tutaj wejdzie. Przecież przy tym poziomie trudności i jakiegoś dziwnego nadludzkiego grania reprezentacji Hiszpanii, to myślałem, że lajtowo mi odbiorą piłkę. Ale prowadzimy. Może nie będzie tych okrutnych karnych. Oh my fucking god. Tu się dzieje tyle rzeczy, że po prostu, ja nie wiem, ja tego wszystkiego chyba nawet nie zmontuję. Nie będę miał na to sił. Ludzie, jest blisko odegrania się Hiszpanii, tylko to jest FIFA, więc ona jak sobie będzie chciała odebrać bramkę, no to ją sobie weźmie. Uwaga, bo oczywiście Llorente! O, nie udało się. Wow, broni Szczęsny. Kuźwa, jest gorąco. Naprawdę przez cały mecz czuć taką ogromną presję. Zagrywamy do Lewandowskiego. Milik, czy ty umiesz podać? Czy ty umiesz zagrać do nogi? Lewandowski, dośrodkowanie, Lewandowski, kuźwo moć, tu są emocje, what the fuck? Glik. O, motherfucker? Lewandowski, wow! Kurde, lekko, ale znowu mamy rożny. Zyskujemy czas. Uwaga, Krychowiak, czy ten Simon, czy co to tam? Glik. Gramy polską piłkę do przodu. What? What? Co się z tą Polską dzieje w ostatnich minutach? Oni składają się po prostu rewelacyjnie, prawie, do strzału. Uwaga, Rzut karny! Mamy rzut karny!
To się nie dzieje! Fuck. Co tu było? W sumie nie interesuje mnie, co to było. A, złapał mnie za mordę. Oczywiście nie, to, myślałem, że to Ramos, a to Rodri. Dobra, lewy. Ale mi się teraz trzęsą ręce. Na pewno coś zepsuje, tak? Ale przynajmniej czas zyskujemy. O Boże, widzicie to? <laughs> Cieszyłem się, kurwa. Lewy, lewy. Co tu się dzieje? Nie, dobra, w dupie z tym karnym, ale <laughs> widzieliście, jak mi się trzęsie ręka. I jeszcze nie wiem, czy to była poprzeczka, czy bramkarz obronił. W dupie, ale Torres atakuje. To nie, no nie może być tak, że z nieba do piekła. O! Gram głupi, szybki mecz w Fifie i po prostu się emocjonuję tym, jak nie wiem, jak premierą nowych iPhone'ów. To jest coś niesamowitego. Klich. Czy odbierze tu piłeczkę? Nie odbierze, oczywiście. Mamy piłkę! Piłka do Milika. Ludzie, to jest doliczony czas gry. Jeszcze Płacheta. Koniec meczu! Koniec meczu! Wygrywamy z Hiszpanią 2-1. Ledwo, ledwo. Jeszcze mieliśmy karnego. Oni też mieli zresztą karnego. Mogli podwyższyć wtedy prowadzenie. Mecz niesamowity. Naprawdę. Tu się działo tyle rzeczy, że o matko boska. Ale po latach się udało, tak? Ale ledwo, ledwo. Zmora obrońców, Lewandowski. Oh yeah, motherfucker. Ja jestem ciekaw statystyk. Wiem, że nie wszyscy lubicie statystyki, ale ja chcę to zobaczyć. Popatrzcie na to, co tu się działo. 15 strzałów w Hiszpanii, tylko 4 celne. U nas 8 strzałów i 4 celne. Posiadanie piłki, no, mieli znacznie wyższe. My dużo, dwa razy więcej przejęć. No i oni oczywiście wyższy procent podań. Oj ludzie, działo się tutaj. Oh my god. Ale cieszę się, cieszę się, bo kurde, mieliśmy jeszcze więcej okazji. Polska po prostu ten mecz ma w nogach, tak? Wynik jest dzięki temu, że tyle biegaliśmy, bo Hiszpania, mam wrażenie, że tak leciutko sobie grała, a my musieliśmy po prostu zapierdzielać za dwóch. Też patrząc na to, że nie jesteśmy aż tak szybcy. Ale się udało. Strzeliliśmy o bramkę więcej. Wow. Koniec. Czyli historia ładnie zatoczyła koło i mimo wszystko udało się pomścić Polskę z FIFA 16. Wiem, że się cieszycie, do karnych nie doszło, ale każda drużyna miała po jednym, przynajmniej w grze. Piszcie mi w komentarzach, jaki mecz następny mam zagrać i ja go oczywiście nagram. Wybieram komentarz, który będzie miał największą ilość łapek w górę. No i starajmy się nie powtarzać oczywiście meczów, tak? To był wyjątek, bo faktycznie historyczny, fabularny taki mecz to był. W sumie to dwumecz. Dziękuję wam jeszcze raz bardzo za oglądanie. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Pa, pa. Jakoś tutaj kiedyś kamera była chyba.